Radio dziewięćdziesiąt.
Muzyka wybrana dla ciebie.
w w w kropka radio dziewięćdziesiąt kropka p l.
Impreza raz na cztery lata, prawda? Czyli wyjątkowa.
Tak, jest to impreza rozgrywana raz na cztery lata właśnie w roku olimpijskim. Marek Florczyk, dyrektor Zespołu Szkół Budowlanych w Rybniku. Jest to impreza masowa. Główną ideą jest to, iż nie współzawodniczymy na dystansie maratonu czterdziestu dwóch kilometrów, stu dziewięćdziesięciu pięciu metrów, tylko łączy nas promocja zdrowia, czyli staramy się powiedzieć, że każdy, kto weźmie udział w tym maratonie, będzie zwycięzcą i to jest główne hasło również Igrzysk Olimpijskich, gdzie najważniejszy jest udział, a drugorzędną sprawą jest to, kto jakie miejsce na danym dystansie czy w jakiej konkurencji zdobędzie.
Jakoś specjalnie przygotowywaliście się do dzisiejszego wydarzenia, czy nie?
Nie, to głównie na lekcjach.
Macie basen, tak?
Tak, co dwa tygodnie.
Czasem S K S, a tak to na lekcje.
Ale pływacie tak w wolnych chwilach poza W F-em, czy nie?
No, wystarczy W F i już się odechciewa basenu.
Czyli dostajecie wycisk?
Tak.
Jakim stylem pływacie? Jakiś macie specjalny? Płyniecie szybko, wolno, czy byle do celu? Jak to jest?
Na czas nie płyniemy, tylko żeby czterdzieści dwa kilometry zrobić, więc tak spokojnie. A każdy chyba innym.
Żabka.
Żabka dyrektorska.
Jaka to jest?
Głowa nad wodą.
Pieskiem.
Lubisz pływać?
Tak.
Dlaczego?
Bo fajnie.
A z kim pływasz najczęściej?
Z panią Elą.
Państwo kiedy zaprowadziliście córkę na basen po raz pierwszy?
Trzy miesiące pierwszy raz chodziłam na kurs pływania, a później no wiadomo jak to z dzieckiem, z chorobami. <laughs> Ale jak możemy, to przychodzimy.
Regularnie trenuję gdzieś około dwa trzy razy w tygodniu właśnie pod bacznym okiem pani Eli. Też bywam na basenie regularnie około pięć sześć razy w tygodniu. W tej chwili trudno mi już wyjść na basen bez tej koleżanki.
Radio dziewięćdziesiąt.
Muzyka wybrana dla ciebie.
w w w kropka radio dziewięćdziesiąt kropka p l.